Cześć kochani, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Kuba, przed wami gra Dying Light, wraz ze mną jest mój brat Wojtek. Nie pal się, tylko się przywitaj kulturalnie.
Jesteśmy tu uwięzieni jak
Siema.
No, patrząc tak sobie po YouTubie na te wszystkie rzeczy z Dying Lightem, jakieś tutoriale, jak przetrwać noc, jak zaczynać i tak dalej, doszedłem do wniosku, że są w sumie one trochę takie lipne, bo są, nie wiem, z samego początku gry, kiedy macie jakąś zasraną rurkę i w sumie każdy zaczyna, pogra przez godzinę i zrobi z tego tutorial, no nie?
Będąc na zewnątrz, nigdy nie daj się otoczyć.
A to takie trochę bez sensu. Z Wojtkiem już przeszliśmy tą całą grę, obcykaliśmy ją sobie.
Sytuacja pogarsza się z każdą chwilą.
Jak widzicie, już w ogóle dostaliśmy, chodź tutaj, dostaliśmy stroje, jak przejdziecie, kurde, nie ruszaj się, bo wchodzę w ciebie. Jak przejdziecie grę, dostajecie stroje różnych narodowości.
Dobrze cię znów widzieć.
Mamy ubrane na sobie teraz akurat stroje Polaków, nawet widzicie. W sumie to tak naprawdę to jest zwykły strój, tyle tylko, że macie koszulkę z danym tam godłem, czy nie wiem, czy tam flagą chyba.
Strzeż się nadejścia nocy.
No nic, w tym odcinku pokażę wam trzy miejsca, trzy safe zony, w których bezpiecznie możecie sobie w nocy expić, czyli zabijać kolesi, nie bojąc się, że przypadkiem zginiecie. Nie mówię tylko o tych zwykłych zombiakach, ale też o tych super zombiakach.
Patrz, gdzie leziesz.
Nie będziecie do tego potrzebowali broni palnej, znaczy przyda wam się, jeżeli chcecie ich zwabić, no nie? Ale to też są petardy. Śmigaj, Wojtek, na latarnię. Mamy godzinę 21:30, idealnie. To też jest dobra miejscowa, jeżeli macie broń palną, tak jak widzicie.
O kurde.
<laughs> Co, dzisiaj ci nie chce wyjść?
Nie, coś mi nie ten.
A nie od tej strony sobie poszedłeś. No nieważne, ta miejscówka na latarni też jest całkiem spoko. Dobra, zombiaki się zbliżają ogólnie, już widzicie. Ja wam tylko jeszcze pokażę szybko, gdzie znajduje się ta safe zona. Safe zona znajduje się całkowicie na wschód od mapy, z tej strony. Dobra, chodź ze mną na bramę po prostu, wiesz?
Nie, spoko, ja tu wyjdę. Popatrz, oni mnie zauważyli, więc już.
Dobra, tu macie całkowity wschód tej mapy, tych slumsów na początku.
Dokładnie.
To jest pierwsza safe zona o w tym miejscu. Popatrzcie, ja sobie stoję na lajcie. Z dupy nic nie robiąc w ogóle.
A ja ściągam ich uwagę.
Mogę ich sobie... Tamten w ogóle do mnie strzela. Nic mi nie grozi na tej bramie. Po prostu musicie sobie wyskoczyć na nią. I to wszystko. Wyskakujecie i to wszystko. Typy wam tutaj będą podchodzić. No chodźcie tu. Wiesz co, chodź tutaj do mnie na bramę, bo one od ciebie nie odejdą, a ja chcę pokazać, jak one podchodzą pod bramę jeszcze, wiesz?
Dobra.
Więc zeskocz tu łaskawie.
Dobra. Stoimy sobie spokojnie na bramie, jak widzicie. Nic nam w zupełności nie grozi. Jedyne, co tylko robicie, to zaczynacie po prostu ciachać sobie mieczem w jedną i w drugą stronę. I to wszystko. I w ten sposób przetrwacie noc. Dostaniecie w cholerę punktów siły, bo dwa razy więcej niż zwykle. Plus zabijacie tych dużych typów, to jest znowu o wiele więcej punktów. Plus dostajecie punkty przetrwania za przetrwanie nocy. Co też jest bardzo ważne przy kupowaniu broni. Dobra.
Te duże typy to się nazywają volatil, jeśli się nie zwracałem nigdy uwagi.
Te duże typy to... Co w ogóle?
Czekaj, ściągnę ci kolejną porcję.
No dobra, mogę to ten. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze przeszukiwać zwłoki.
O kurczę, przyciągnąłem się do niego.
Żeby... <laughs> Zawsze przeszukujcie zwłoki. Zawsze przeszukujcie zwłoki, bo wypadnie wam hajs. A hajs w tej grze do 3/4 gry jest najważniejszą rzeczą i strasznie dużo go potrzeba i tak dalej. No chodź tu. Dobra, ogólnie my już jesteśmy na wyższym poziomie, ja tam mam już lepsze bronie i tak dalej.
Wiesz, że jeżeli on stoi przy tej pułapce i kopniesz go, żeby wpadł na tą pułapkę, o tak jak teraz,
I oni ogólnie są już porobieni.
to on ginie.
Jaką pułapkę?
No tu masz to.
A w tą tą.
I jeżeli on stoi przy tym, a ty zrobisz tylko kopniaka.
No tak, wiem, zauważyłem to. No. Dobra, więc gdzie jest ta safe zona? Już wiecie, widzimy się przy kolejnej. Okej, dobra, jesteśmy w drugiej safe zone, w której warto się zatrzymać, żeby sobie trochę poekspić w nocy. Jest to tak zwana apteka. Na mapie widzicie jej położenie. Jest to praktycznie taki delikatnie południowy środek mapy, o w tym miejscu dokładnie. Miejsce, w którym najlepiej się ustawiać. Wychodzicie sobie na ten daszek i przeskakujecie przez ogrodzenie tutaj w to miejsce. I tyle. Gdzie jesteś, Wojtek?
A, drażniłem jednego z nich.
Dobra, pozwabiaj mi zombiaki. Dobra. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj są baniaki z gazem. Najlepiej je sobie poustawiać wcześniej, zanim zaczniecie sobie się bawić. Aha, dobra, ja ich idę pozwabiać szybko.
A ja to petardami rzucił, on tu już masz jednego obok.
Aaaa!
Drugi idzie tu.
Dobra.
Co ty tutaj?
Dobra, i ogólnie stoicie sobie na tym daszku. Bo najprostszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że zawsze jak coś wam grozi, zeskakujecie sobie do safe zony i macie po sprawie. I tyle. Nie, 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 nie. W ten sposób. Stoicie sobie centralnie na daszku i tutaj ekspicie. Tylko czekaj, ja sobie muszę zmienić na...
Wiesz, to nie jest... Pomysł, powinniśmy ich ściągnąć najpierw tutaj.
No właśnie, weź mi ich pościągaj. Przebiegnij się tam.
Wezmę jedną beczkę sobie.
O kurde!
<laughs> No przyjdą tu dzisiaj, czy nie?
Ja stoję tutaj za ladą.
Tak? Czekaj, dobra.
Też jest dobre miejsce, szczerze powiedziawszy, bo oni tu nie wchodzą.
Tak? Pokaż. Jak ty tam wlazłeś?
No, jak sobie wejdzie... Skoczyłem, normalnie wskoczyłem, wiesz? Możesz skoczyć. To jest ladder, spacja kucnij, tak jak w CS-ie to robisz.
No czekaj, aha, nie, bo nie, przytrzymałem, dobra. Ale boję się, że tu... No nic, dobra. Widzę, że coś...
Zaraz zobaczymy.
Nie przychodzą, czekaj, już tam skakuję. Okej. No powiem wam, że też dobre miejsce. Dobrze, Wojtek rozkminił to. Też, możecie sobie stać za ladą, tylko nie wiem, czy z tej strony wam nie mogą wejść, ale chyba nie.
Tylko jest tu beczka, trzeba uważać. Gazem. Znaczy teraz jej nie mam.
Dobra. Wpadliśmy na pomysł, żeby wam pokazać w ogóle, jak bezpiecznie, nie wiem, zwabić te zombiaki, jak ogólnie się przygotować i tak dalej, żebyście mieli dużo zabawy i mnóstwo expa. Jednym ze sposobów, tak jak tutaj rzuciliśmy te butle na dół wcześniej, jest porozrzucanie ich w różnych miejscach, bo im więcej...
I użycie kilku petard.
Dokładnie, im więcej tych beczek rozwalicie, tym większy będzie huk, a pamiętajcie, że najwięcej tych zombiaków przyciąga się przez huk, no nie? Więc jest to jeden ze sposobów. Już jest jakiś, kurde, jeden przylaz, drugi. No nawet dobrze zadziałało, jest całkiem spoko.
Volatilny schody.
Jeżeli dalej to nie poskutkowało i macie, nie wiem, dwóch zombiaków, trzech góra <clears throat> i tak dalej. O, ty, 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 ty! Poszedł stąd. Kurde, ale z tego ciężko trafić. Jeżeli to nie poskutkowało i macie dalej, nie wiem, jednego, może dwa zombiaki i tak dalej, możecie rzucać petardy. Albo po prostu się przebiec z bronią i sobie troszkę gdzieś postrzelać. Tak, o się poprzechadzać, bo na mapce macie zaznaczone. O, tutaj widzę przede mną bardzo dużo. Okej. Dobra, postrzelaliśmy. Dobra, i zaczęli się zbiegać z tego, co widzę. No, więc to są takie w sumie dwa podstawowe, trzy podstawowe sposoby. No bo broń, butle z gazem, czy tam z czym innym i o właśnie. I petardy.
Udało mi się wcelować.
<clears throat> Widzę.
Żyję.
No, więc to są takie trzy podstawowe sposoby, które wam pokazaliśmy. Jak najłatwiej po prostu zwabić zombiaków. Na mapce możecie sobie po prostu patrzeć, gdzie oni są, żeby ich omijać, żeby was nie pozabijali. Biegać, troszkę sobie postrzelać. O, widzicie, już na mapce się wszyscy do mnie zbiegają.
No. Dobra, widzimy się w kolejnej i ostatniej safe zone. Dobra. Jesteśmy, kochani, w trzeciej i ostatniej safe zone, którą chcę wam pokazać, bo są to takie trzy po prostu najlepsze miejsca, w których możecie sobie expić. Trzecia safe zona znajduje się obok poprzedniej tak zwanej apteki. Również, no to już tak troszkę bardziej na środkowym zachodzie, tak bym to może mógł nazwać. Tutaj była apteka. To była ta druga safe zona. Tutaj była pierwsza, a my jesteśmy w tym miejscu. Więc widzicie, że one są mniej więcej tak w jednej linii. I tutaj znowu jest ten sam motyw, co w pierwszej safe zone, czyli rozbiegamy się, wskakujemy na drzwi. To jest jedna rzecz. Możecie stać na drzwiach i bezpiecznie sobie zawoływać zombie, ale tutaj wam nie przy... Jak się, Wojtek, nazywają ci najwięksi?
Volatil.
Volatil.
Lice.
Ci najwięksi wam tutaj, no jakoś tak, ci najwięksi wam tutaj nie przybiegną, bo macie lampy UV wszędzie i oni tutaj nie wejdą. Wejdą tylko zwykłe zombiaki. Więc możecie sobie po prostu stanąć na samochodzie i w ten sposób ich tutaj sobie przywoływać. Dobra, chodź, ich troszkę pozganiamy.
Stawiłem beczkę na samym tym.
Okej. Dobra. Zwabienie się udało. Oni wszyscy gdzieś tu zaraz powinni, no... Przylezą tu dzisiaj, czy nie? Przylizą, czy nie przylizą? O, dobra, jest największy. No patrz, jakie dziady nie chcą tu przyleźć. No strzelam tu jak głupi.
Plecy.
Okej.
A trzeba w twarz im strzelać jednak z tej dubeltówy. Na darmo jest to
Okej.
1,5 tysiąca.
Więc możecie sobie tak, stanąć bezpiecznie. Albo na tym samochodzie, albo na tych drzwiach. To są dwie najbezpieczne miejscówki. No tak jak my z Wojtkiem, gdzie już mamy gnaty i bronie, które zadają po 1000 damage'a, co omówimy w przyszłym odcinku, to już możemy sobie latać. Dobra. Ja myślę, Wojtek, że...
A tyle, ciężko jest ich pościągać, to jest kolejny problem tutaj.
Dokładnie. Tutaj jest jednak troszkę problem, żeby ich pościągać. Jednak w tych dwóch poprzednich było to o wiele lepiej. Nawet strzelanie z broni i tak dalej tu jakoś w ogóle nie chcą włazić. No ale jest to jednak miejsce, w którym... Może z drugiej strony właśnie, czy czekaj.
Jest całkiem dużo ich.
Właśnie widzę. Bierzecie petardy, trzeba je nawrzucać koło siebie, gdziekolwiek, wszędzie.
A coś działa.
No. A jak ma się takie bronie jak my, to już wiecie, idziecie tylko i... Na, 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 na.
O.
Okej.
Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki tutorial, w którym możecie sobie na spokojnie stanąć w jakichś safe zonach i poekspić przetrwanie i poziom zwinności. Jest to bardzo przydatne, jeżeli chcecie mieć szybko dobre bronie z dużym damage'em i się dobrze bawić w tej grze. Czekajcie na kolejne tutoriale, w sumie nawet nie wiem, czy to takie tutoriale, raczej takie tipy, porady, nie wiem, no takie doświadczenia z tego, jak my z Wojtkiem przechodziliśmy grę i co się nauczyliśmy, co jest dobre, a co lepsze. Więc to by było na tyle. No cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Dying Lighta. Oczekujcie ich razem ze mną i razem z Wojtkiem będziemy grali w koopie i wam pokazywali, co i jak do czego służy. To by było na tyle, dzięki i na razie.
Na razie. Chodź tu, chodź.